Bartek Mińczyk, dzień dobry. 19 października byliśmy na wycieczce Łódź Przemysłowa. To jest niezwykłe bogactwo naszego miasta, dziedzictwo XIX-wiecznej przemysłowej architektury, która do dzisiaj zachwyca, także w nowej roli zupełnie. Zaczęliśmy z pasażu Schillera. Pierwszym przystankiem był zespół szkół ponadgimnazjalnych nr 19. To jest dawna wyższa szkoła rzemiosł. Pierwsza tego typu szkoła w Imperium Rosyjskim, która kształciła fachowców w dziedzinie włókiennictwa i techniki oczywiście. Vis-a-vis tej szkoły jest plac po dawnej fabryce w wielkim kompleksie pod nazwą Norbelana. Niestety tam fabryk już teraz nie ma. Tuż obok na szczęście, w dawnych obiektach, które należały kiedyś do Szai Rosenblata, mieszczą się instytuty, wydziały Politechniki Łódzkiej. Tam są także na terenie kampusu Politechniki dawne fabryki Scheiblera i Schweikierta. Zostały wykorzystane te dawne budynki fabryczne w taki sposób, że teraz tam są właśnie obiekty wyższej uczelni. Potem przejechaliśmy obok jednej z ikon architektury Łodzi, fabryki Markusa Silbersteina przy ulicy Piotrkowskiej 250, w której właśnie wtedy odbywał się festiwal Łódź Design. Łódź Design miał swoją główną siedzibę w dawnych magazynach Scheiblera przy ulicy Tymienieckiego. Tam mieści się od kilku lat Łódź Art Center i nowy obiekt Art Inkubator. W Art Inkubatorze młodzi, twórczy ludzie mają szansę uruchomić swoje biznesy związane z modą, architekturą, fotografią, tak zwane przemysły kreatywne mają tam swoje miejsce. Potem przejechaliśmy na teren Królestwa Karola Scheiblera, czyli Księżego Młyna. Byliśmy przy budynku, który kiedyś pełnił funkcję magazynu, a teraz po rewitalizacji jest biurowcem klasy A, Textorial Park, zaprojektowany przez zespół architektów pod kierownictwem Marka Dilla, jest znakomitym przykładem na to, jak dawna architektura przemysłowa funkcjonuje w zupełnie nowej roli. Potem przejechaliśmy do Wimy. Na terenie dawnej widzewskiej manufaktury teraz jest miejsce, które funkcjonuje jako centrum kultury. Są tam studia nagraniowe, pracownie fotografów, designerów, projektantów mody. Jest kino, sala teatralna. Dawna fabryka występuje w zupełnie nowej roli. Tak samo jest w Monopolis. W obiektach przemysłowych dawnego łódzkiego przemysłu spirytusowego funkcjonuje w tej chwili Centrum Kultury. Jeszcze w tym roku ma być zebrane archiwum tego miejsca. Na finał przybyliśmy do EC1, Miasta Kultury. Na terenie dawnej elektrowni funkcjonują zupełnie nowe instytucje. Mają być wkrótce otwarte także planetarium, Centrum Nauki i Techniki, studio filmowe. Gospodarz obiektu, Witold Roset, oprowadził nas po terenie EC1 Miasta Kultury i opowiadał o tym, co na terenie tej przestrzeni, co na terenie tego obiektu będzie funkcjonować. Był to piękny, słoneczny dzień. Zapraszamy na kolejne wycieczki po Łodzi. Wszystkiego dobrego.